Pamiętacie pierwsze czytanie? Nie pamiętacie. Nie ma szansy, żebyście pamiętali. Bo nam jest trudno słuchać tego słowa, a ono jest, mówi bardzo ciekawe, ważne rzeczy. Ostatnie zdanie. Obecne moje życie jest życiem wiary w Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. My to słyszymy i to ucieka nam poza uszy. Gdzieś tam przechodzi i, i znika. Ale to jest słowo, które powala. Bo jak patrzysz na swoje życie, ja patrzę na swoje, ty patrzysz na swoje, to wierzysz w to, że, jest, że jesteś wart zakochania się w tobie? Że ktoś się w tobie zakochał? Święty Paweł
And for
najpierw mówi o tym, że umarł przez, pra- przez prawo, aby żyć dla, dla prawa umarł, przez prawo, aby żyć dla Boga. Bo nasze podejście do chrześcijaństwa bardzo często jest podejściem pełnym strachu, pełnym lęku. Ja to kiedyś mówiłem i chętnie powtarzam. To był rok, w którym przyjechał papież do Polski. Ułożono wtedy taką pieśń Osiem błogosławieństw. Śpiewali znani muzycy polskiej sceny naraz w takim dużym chórze i dziennikarka zapowiadająca pierwszy raz pojawienie się tej piosenki popełniła taki lapsus, taki, taki, tak pomyliła się i mówi, a teraz będziemy słyszeć pieśń Siedem grzechów głównych, a miało być osiem błogosławieństw. My patrzymy na Boga, na chrześcijaństwo nie przez pryzmat tego, że Bóg się w nas zakochał, tylko przez pryzmat strachu. My się boimy Boga, ale nie tak jak było w psalmie, że ci, którzy się boją Boga, są szczęśliwi i nie boją się niczego innego. My się Boga lękamy. Nie wierzymy w to, że Bóg może być w nas zakochany tak jak zakochuje się chłopak w dziewczynie, albo jak matka kocha dziecko. Nie wyobrażamy sobie, że możemy być tak kochani przez Boga. Ja to sobie wyobrażam, czasami powtarzam, że wyobraź sobie, że tam gdzieś już tak antropomorfizując, Bóg siedzi w niebie, na tronie, patrzy na ziemię Otoczeni, w otoczeniu aniołów i pokazuje, widzisz, tam, o, tam Zuzia, to moja córeczka. Widzieliście, jaka fajna? I tak samo możemy pod, podłożyć pod to każde swoje imię. Bóg zakochany w swoim stworzeniu, w tym, kogo stworzył. A my patrzymy na tego Boga i myślimy, no to czasami rozmawiam z ludźmi, którzy gdzieś są bardzo pogubieni i mówię, powiedz, co sobie, jak sobie wyobrażasz, kiedy grzeszysz i jak Pan Bóg na ciebie patrzy. I oni zazwyczaj mają to doświadczenie i yy, związane z patrzeniem własnego ojca. Bardzo często słyszę odpowiedź, że go zawiodłam albo że go zawiodłem. Tak na mnie patrzy. Bo za każdym razem tak mój ojciec patrzy, kiedy coś zbroi. Patrzy i mówi, no zawiodłem się na tobie. A ja mówię, a wyobrażasz sobie, że Bóg może odwracać wzrok wtedy, kiedy grzeszysz, żeby cię yy, nie zawstydzać, bo Jemu naprawdę na tobie zależy? I Bóg jest tym, który cię szuka, a nie ty szukasz Boga. I Paweł dokładnie o tym mówi. Życie moje jest życiem wiary w Syna Bożego, który mnie ukochał, który mnie umiłował i wydał siebie samego za mnie. Sam dał się zabić, żebym ja miał życie. My tak nie patrzymy na Boga. My ciągle patrzymy na Boga jak na jakiegoś buchaltera, który podlicza nawet to, co mówił Kornel o, o tym, że po śmierci będzie rozliczenie. Ale ten obraz krzewu winnego, który gałązki, które są w niego wszczepione, dają owoce albo nie dają owoców. Jeżeli się oderwiesz od Boga, to patrz na swoje życie, patrz na swoje owoce, patrz na swoje dzieci. Albo jesteś wszczepiony, wszczepiona w Boga i te owoce przychodzą i tak jak w psalmie śpiewaliśmy, ci, co się boją Pana, nie zaznają biedy, szukającym Pana niczego nie zabraknie. Albo chodzimy swoimi drogami i płoniemy. To jest takie palenie w środku. Jak zaczynamy chodzić poza Bogiem. I to nie jest opowieść o tym, co będzie jak o sądzie ostatecznym, jaka będzie kara, jak Pan Bóg się zemści na nas. Bo Pan Bóg nie chce śmierci grzesznika. Pan Bóg nie chce naszej śmierci, Pan Bóg jest Bogiem życia. Pan Bóg chce naszego życia, naszego szczęścia. Tylko, tylko opisuje rzeczywistość. Albo jesteś wszczepiony, trwasz w Chrystusie, trzymasz się Go kurczowo, choćby przez prosty udział w życiu Kościoła, w sakramentach, w Komunii Świętej, jak ktoś powiedział, dopóki znajdujesz się na tej drodze między balaskami, yy, przy którym się przyjmuje komunię, a kratkami konfesjonału, to choćbyś najbardziej błądził, to jeszcze nie jest źle. Choćbyś najbardziej grzeszył, to jeszcze nie jest źle. Bo trzymasz się w tej przestrzeni życia, ale kiedy wypadasz, to tam się zbiera i płonę. To jest obraz tego, czego doświadczamy. Prosiłem, żeby na początek była jakaś pieśń dotycząca pieśni nad pieśniami. Śpiewaliśmy to i na je. Pieśń nad pieśniami jest specyficzną księgą, księgą, która opowiada o zakochaniu Boga w człowieku. Przy czym mówi to językiem ludzkim, dla nas zrozumiałym. Młodsi mają to przed sobą, starsi mają to albo w trakcie, albo już poza. W każdym razie każdy ma jakieś doświadczenie, ma lub będzie miał doświadczenie zakochania, tego, że coś się dzieje w człowieku, że coś tam w środku w nim wariuje. Pieśń nad pieśniami opowiada, Bóg zakochał się jak wariat w człowieku. I opowiada to w formie yy, o tym, że pewien młodzieniec zakochał się w dziewczynie i przyszedł do niej wtedy, kiedy ona już poszła spać. Ona mówi, już nogi wymyłam, już się przebrałam, zdjąłem suknię, położyłam się spać, a on puka do drzwi. Mówi, no, no przecież mu nie wstanu otworzyć. No niech zaczeka. I on pukał, włożył rękę w drzwi, nie wszedł, odszedł dalej. A ona wtedy pomyślała, przecież on się we mnie zakochał. To jest miłość mojego życia. No to się szybko ubiera i wybiega za nim. Nie ma go. Nie może go znaleźć, bo to jest tak, że Pan Bóg zazwyczaj przychodzi wtedy, kiedy my nie planowaliśmy. Tak jak mówiła Madzia o Marysi. Dokładnie nie w tym momencie, który zaplanowaliśmy. I zazwyczaj tak jest. I on, a my mówimy, nie, nie teraz, później, za pięć minut. A Bóg mówi, ale ja teraz się zakochałem w tobie i teraz przychodzę do ciebie. I, i wtedy ta dziewczyna wybiega z tej komnaty, biegnie przez miasto i bardzo doświadcza różnego rodzaju cierpień. Spotykają ją strażnicy, oskarżają ją, co robi dziewczyna w nocy, yy, traktują ją jak prostytutkę, obnażają ją, gwałcą ją i ona taka zmaltretowana, zniszczona jest na pustyni, właściwie taka, na którą już nikt nie spojrzy, już jest zniszczona totalnie. I wtedy spotyka tego swojego ukochanego. I my śpiewamy w innej pieśni, że kim jest ta, która wyłania się z pustyni, wsparta na swoim oblubieńcu. Czasami sobie wyobrażamy jakąś parę taką zakochaną, ale to jest dziewczyna pokrwawiona, zniszczona, zmaltretowana. Każdy z nas, nad którą pochyla się ten, który się w niej zakochał i mu nie przeszkadza nasza sytuacja. Nie przeszkadza Bogu to, że wszedłeś w grzech. Mówi, ja ciebie kocham, przyjdź, ratuj się. Ja cię uratuję, ja ciebie kocham.
I wspiera go, dlatego ona idzie wsparta na swoim oblubieńcu. To jest to trwanie w Chrystusie. Jak mówił Karol, próbowałem to wyciągnąć od Oliwki. Iść obok, opierać się na Nim, trwać w Chrystusie i wtedy przynosi owoc. Mówiliśmy o tych lękach w tym psalmie, który dzisiaj śpiewaliśmy, było tak powiedziane: szukałem pomocy u Pana, a On mnie wysłuchał i wyzwolił od wszelkiej trwogi. Trwoga to jest to, co mówiliśmy, między Morze Czerwone z jednej strony, z drugiej strony rozwścieczeni Egipcjanie, nie ma wyjścia. I wtedy pojawia się trwoga. On mówi, szukałem pomocy u Pana. Oni zaczęli wrzeszczeć do Boga, wołać do Boga, modlić się na poważnie. I Bóg odpowiedział i wyzwolił z trwogi i zatopił, zniszczył obydwa żywioły, które ich, im zagrażały. Morze pochłonęło Egipcjan. Jest jeszcze słowo w tym psalmie bardzo ważne o tych, którzy boją się Pana. Bać się Boga. Myślę, że będziemy się temu przyglądać, próbować zrozumieć, dojść do tego, co to znaczy bać się Boga. Nie lękać się, nie trwożyć, nie, nie być, właśnie nie traktować Boga nie jak Boga zakochanego, tylko jak jakiegoś buchaltera, mówiłem. Słowo to mówi tak: Anioł Pański, to jest trzydziesty czwarty psalm, Anioł Pański otacza szańcem bogobojnych, aby ich ocalić. Często ludziom powtarzam, wczoraj próbowałem wam mówić o tym, że do kościoła się chodzi po to, żeby się chronić przed demonami, które chcą nas zniszczyć. Naprawdę chcą nas zniszczyć. Po to trzeba przyjść na mszę. I to słowo mówi, że anioł pański otacza szańcem bogobojnych. To znaczy, że Bóg tego, który boi się Boga, więc przychodzi na mszę, posyła anioła, który buduje wokół niego twierdzę. Otacza go szańcem, buduje mury po to, żeby człowieka chronić. I wtedy ten snajper, zły demon, który chce nas ciągle zniszczyć, nie ma do nas dostępu. Tylko ta twierdza ma swoją trwałość. On, jesteśmy ciągle atakowani i wtedy potrzebujemy na nowo przyjść do Boga, chwycić się Go kurczowo i On znowu posyła anioła i on buduje wokół nas twierdzę. Zobaczcie, jak jesteśmy blisko Boga, to życie wcale nie jest łatwe, ale jest sensowne. Jak jesteśmy daleko od Boga, to w życiu zaczyna się kręcić, zaczyna się coś rozwalać, coś niszczyć. Popatrzcie na swoje życie. Nie trzeba szukać gdzieś w filozofii, nie trzeba szukać w książkach. Wystarczy spokojnie popatrzeć na swoje życie. Jak jesteśmy, jak nie trwamy w tym krzewie winnym, nie trzymamy się kurczowo Boga, jak Jakub trzymał się anioła, to życie się rozwala. Nasze i naszych dzieci. Dlatego to słowo mówi, trzymaj się kurczowo Boga. Jeżeli we mnie trwać będziecie, słowa moje we was, proście o cokolwiek chcecie, to się wam spełni i owoc obfity przyniesiecie. Amen.